Cześć. Dzisiaj chciałem porozmawiać chwilę o Early Accessach w kontekście Titan Questa 2. W momencie nagrywania tego materiału minęły już 2 tygodnie od Shadow Dropa Early Accessu Titan Questa 2. Zastanawiałem się nad tym, czy w ogóle jest sens, żebym nagrywał jakikolwiek materiał związany z tym Titan Questem, bo po przejściu tego Early Accessu, co zrobiłem, było dla mnie oczywiste, że ten poprzedni materiał, który zrobiłem na temat tej gry, no bo to nie był pierwszy raz, gdy grałem w Titan Questa 2, bo ta gra ukazała się już w takiej alfie, gdzie była dostępna na darmo do zagrania na Epic Games Store. Tamten materiał nadal jest w 95% aktualny. Właściwie wszystkie przemyślenia, które dotyczyły tej gry, one się pokrywają z tym, co teraz zostało udostępnione w Early Accessie. Oczywiście Early Access nadbudował kolejną częścią kontentu to, co było w tamtym, można powiedzieć, demie. Jeżeli was to interesuje, to polecam, zobaczcie sobie tamten materiał, gdzie wchodzę jakoś bardziej szczegółowo w to, jaka jest bazowa struktura tej gry i co ona sobą reprezentuje. Ogromnie czuć podczas grania w ten Early Access, że to jest sequel Titan Questa 1, pomimo tego, że to robią inni deweloperzy niż ci, którzy tworzyli oryginalną grę. Czuć tutaj zarówno pod względem tempa gameplayu, klimatu podczas eksplorowania tej lokacji, która zostanie udostępniona, tej mapy, z zadaniami pobocznymi, z tym, jak układa się density potworów, które może jest trochę za małe, ale to jest jeszcze kwestia dopracowania. Zresztą to jest poniekąd pierwszy akt, więc nie spodziewałbym się od razu takiego młynu, jaki widzimy w innych hack and slashach. Krótko mówiąc, oddaje to oryginalną wizję Titan Questa 1, która jest ulepszona na różnorakie sposoby. Bez wchodzenia w jakieś dokładne szczegóły, jak wszystko działa, jest kilka kwestii, które wyraźnie jakby wyskoczyły mi na oczy w tym Early Accessie względem tego, jak to było w demie. Po pierwsze, to Early Access pokazał, jak będzie wyglądał rzeczywisty rozwój postaci na przestrzeni tego, jak będzie ta gra rozwijana, jak będą rozwijały się nasze możliwości. No bo to był mały krok, ale był to jednak krok w pewnym kierunku, który ukazuje mi, w co będą celowali tutaj deweloperzy. Że rzeczywiście to, co się ukazało od początku, to absolutnie nie jest finalna wersja tych klas, tylko te słupki z umiejętnościami aktywnymi naszej postaci i z umiejętnościami pasywnymi naszej postaci, to się będzie rozszerzało, co nastąpiło w tych drzewkach, które już były dostępne wcześniej. I ten system podczas gameplayu, on w mojej opinii działa. Ja grając ten Early Access przez te 25 poziomów, które wbiłem na jednej z moich postaci, którą grałem najwięcej, cały czas coś praktycznie zmieniałem na moim buildzie i widziałem, że są różnorakie możliwości, jak wykorzystać mechaniki, które udostępnia mi gra. Oczywiście jest jeszcze wcześnie, żeby jakoś osądzać, jaka będzie złożoność tego pod koniec, natomiast już teraz zauważyłem, że najprawdopodobniej będzie potrzebny jeszcze jakiś jeden endgame'owy system, który jeszcze dodatkowo nadbuduje to, co zostało nam udostępnione. Tu można się zastanawiać, czy rzeczywiście ten balans, który oni tutaj wprowadzili, gdzie właściwie pod koniec tego Early Accessu ja już miałem odblokowane wszystkie umiejętności na dwóch tych masterkach i miałem rzeczywiście naprawdę dużo punktów do wykorzystania. Nie wiemy, czy tu będzie jakiś maksymalny poziom, jak na przykład jest Diablo 3, czy maksymalny będzie poziom setny. Jeżeli rzeczywiście ten poziom maksymalny i ta ogólna ilość punktów dostępna dla nas będzie wyższa, to spodziewam się, że ich Intencją designową jest, żebyśmy używali większej ilości skilli, które się będą komponowały ze sobą. Natomiast no, na dany moment jeszcze nie ma tego tak dużo, żeby rzeczywiście zobaczyć te interakcje, które najprawdopodobniej będą zachodziły potem, gdzie rzeczywiście skombujemy więcej tych skilli. Oczywiście już teraz można robić takie bazowe kombosy, że na przykład używamy aury i jakiegoś innego utility skilla razem z tym, ale tego jeszcze jest na dany moment mało i podejrzewam, że tego będzie więcej. I zdecydowanie przyda się kolejny system, który potem wejdzie w interakcję z tym, co sobie już wybierzemy w tych dwóch klasach, które rozwiniemy prawdopodobnie w przeciągu kampanii, gdy już wejdziemy do endgame'u. I drugą kwestią jest to, jak rzeczywiście wygląda system walki w kontekście walki z przeciwnikami i walkami również z bossami. W tym Early Accessie jest pięciu takich głównych bossów, których możemy zabić, a potem farmić sobie przez używanie specjalnego ołtarza do tego, żeby ich zrespić za gold. No i powalczyłem z tymi bossami i jest tu trochę mieszanie. Dwa z nich, czyli ten koń morski i satyr, były naprawdę ciekawe, miały ciekawie zrobione mechaniki. To było rzeczywiście czuć, że tam była jakaś intencja designowa w tych boss fightach i zresztą to było widać, bo oni promowali te dwa boss fighty. Natomiast pozostałe walki z bossami już nie były tak ekscytujące, były trochę bardziej bazowe i mam nadzieję, że będą jednak szli w kierunku dopracowywania tych bossów, żeby były jeszcze bardziej ciekawsze. Natomiast w samym kontekście tego systemu walki, który jest taki właśnie bardziej akcyjny, wymaga sidestepowania, wymaga bronienia się tą aktywną bańką, gra rzeczywiście jest ciekawsza od tego, co było w Titan Quest 1 albo w tych starszych hack and slashach. Oczywiście to nie jest poziom Path of Exile 2, ale właśnie ta fizyczność walki, że uderzenia naszej postaci zgadzają się z modelem swinga, ta fizyka ciał, która się objawia, gdy zabijamy przeciwników, to nadaje pewnego feelingu tej walce, który jest przyjemny. I oczywiście ja mówię to z perspektywy weterana tego gatunku, gdzie ten Early Access był dla mnie dosyć prosty do przejścia, no bo wiem, jak skonstruować sobie postać i jak dobrać te skille już teraz na tej mniejszej skali rozwoju, gdzie nie mamy tego tak dużo, żeby rzeczywiście zestompować grę i nie zginąłem za dużo razy. Natomiast nadal, pomimo tego, że density potworów nie jest jakieś duże, jeżeli wejdziemy w grupę przeciwników, a już zwłaszcza w grupę, która rzeczywiście jest designowana pod pewien rodzaj encounteru, to tu też widać, że będzie rozwijane w tej grze, gdzie na przykład była tutaj taka paczka potworów, która zawsze miała takiego healera, który buffował pozostałe grupy potworów i musieliśmy zabić tego healera najpierw, żeby pokonać tą grupę. No tu są jakieś zawirowania w tym, jak stworzone są encountery, żeby to nie była taka czysta rzeźnia, co zresztą jest mocno promowane też w Path of Exile 2. Oni o tym bardzo często mówią, że starają się, żeby wprowadzić jakąś różnorodność i że tutaj devowie chcą trochę to emulować. Na pewno jest to ciekawsze niż klikanie potworów, jak to było w starym Titan Questie. Ale ogólnie rzecz biorąc, walka jest satysfakcjonująca i gameplay w tej grze był satysfakcjonujący. I ja po przejściu tego Early Accessu byłem gotowy na więcej. Mam ochotę wracać do tej gry. Pomimo tego, że są tutaj problemy. Pierwszy to density, o którym mówiłem wcześniej. Rzeczywiście, pomimo tego, że ta gra jest nastawiona na trochę wolniejsze tempo, spodziewałbym się, żeby było trochę więcej potworów w tych przestrzeniach, które przemierzamy. Nie muszą to być takie pełne encountery właśnie z tymi oskryptowanymi paczkami potworów, które oni tworzą, ale dobrze było, żeby też pomiędzy tymi punktami zainteresowania stworzonymi przez twórców było tego trochę więcej. Ale to jest pewnie coś dosyć łatwego do dostosowania, gdy tylko dostaną o tym feedback. Drugą rzeczą, która mnie martwi, to optymalizacja. No, Titan Quest 2 jest ładną grą, natomiast nie wydaje mi się, żeby to był taki poziom graficzny, żeby ta gra działała tak, jak działa na moim komputerze.
Musiałem skręcić ją do średnich, wysokich, żeby mieć stały klatkaż. Bardzo często zdarzały się miejsca, gdzie klatki po prostu spadały na wysokich. Może to jest moja 3070 i mój i9 10900K, który się teraz odżywa, ale po samej jakości grafiki, no to nie wygląda jakoś tak niesamowicie lepiej od czegoś, co ukazałoby się 5 lat temu. Jest to przyzwoita grafika, ale nie na tyle, żeby działała tak, jak teraz działa. I trzeci problem i właściwie powód tego, że nagrywam ten film, to rzeczywista długość tego Early Accessu, czyli coś, co jest teraz mocno dyskutowane. Sam fakt tego, że to jest wydane Early Accessem, to była jedna z rzeczy, o której mówiłem w moim oryginalnym filmie o tej grze, o tym, jaki ma być właściwie price point tego Titan Questa 2. Oczywiste jest to, że po zagraniu w tą grę to nie będzie hack and slash, który ma zamiar konkurować w jakikolwiek sposób z czymś takim jak Path of Exile 2 albo Last Epoch. To ma być bardziej taki singleplayerowy hack and slash, który jest po prostu do przejścia i ma pewien endgame, jeżeli ktoś jest nim zainteresowany, i najprawdopodobniej będzie rozwijany przez DLC-ki, które będą się ukazywały w jakichś odstępach czasu. Tak to działo się w Titan Quest 1 właśnie, który był wcześniej rozwijany, i tak się działo w niektórych takich innych hack and slashach, które pojawiały się na przestrzeni lat. Tego typu gier nie ma dużo, ale coś takiego jak na przykład Grim Dawn właśnie, jak jakiś Victor Vran, Van Helsing. Były takie hack and slashe, które niekoniecznie skupiały się na jakimś takim online grinderskim młynie, tylko na przejściu gry i udostępnieniu endgame'u takim typowym bardziej farmieniem na wzór Diablo 2. Bez takiej zbudowanej ekonomii, jak to się wytworzyło w Diablo 2 i całego tego ogromnego elementu online rozgrywki. Po prostu taki hack and slash nastawiony bardziej na RPG powiedzmy, który jest dobry do przejścia. Jednorazowo, może do jakiegoś powrotu kiedyś, jeżeli się ukaże dodatek. Taka bardziej prosta gra. I tak mówiłem w poprzednim materiale, powiem teraz, jest zapotrzebowanie na taką grę. Nie wszyscy fani hack and slashów lubią te gry live service z tym online młynem. Wielu ludzi chce sobie zagrać po prostu w single player i dla tego segmentu rynku nawet denerwujące jest to, że te gry są tak mocno na to nastawione i dla wielu na przykład opcja single player w Last Epochu to jest świetne rozwiązanie i dla tego segmentu ludzi tworzony jest moim zdaniem Titan Quest 2. I powiedziałem w tamtym filmie, że jeżeli Titan Quest wejdzie w bracket 40 dolarów, w takiej okolicy ceny ogólnej za tą grę, to najprawdopodobniej osiągnie umiarkowany sukces. Natomiast oni zdecydowali się na rozwój tej gry za pomocą Early Accessu. W momencie premiery mieliśmy jeszcze dodatkową zniżkę, bodajże 20%, więc ostatecznie wyszło tak, że kupno tego teraz kosztowało 20 euro, a ostatecznie gra ma kosztować 50 euro już po pełnym rozwoju, który będzie się działo w czasie tego Early Accessu, czyli obecna data zakończenia to koniec 2026 roku. W filmach, które okazały się już po premierze, twórcy zadeklarowali, że będą robili update'y do gry co 3 miesiące. I w opisie tego Early Accessu twórcy powiedzieli, że kontentu tutaj jest w tej pierwszej wersji na 15 godzin.
Co, nie oszukujmy się, jest sporym wyolbrzymieniem. Jeżeli ktoś by przeszedł tą grę rzeczywiście wszystkimi klasami, to pewnie by wyrobił te 15 godzin, ale jeżeli ktoś w miarę rozgarnięcie gra w hack and slashe, na jakimś wysokim poziomie skilla, no to przejdzie tą kampanię z wszystkimi zadaniami pobocznymi nie dłużej niż 6-7 godzin. Mi to zajęło 4,5 godziny. Ogólnie pograłem w ten Early Access w tej chwili 10 godzin, gdzie przeszedłem sobie go dwoma postaciami i pobawiłem się jeszcze cheat engine'em, testując szybkość gry i gambling. I tu pojawia się zasadnicze pytanie, czy jest warto kupić ten Early Access? I to jest pytanie, nad którym zastanawiam się od 2 tygodni. Czy mogę z czystym sumieniem polecić komuś kupienie tego Early Accessu? No bo model Early Access jest już dobre 15 albo 16 lat, odkąd rzeczywiście stało się to popularne. Pierwszą grą, która była takim ogromnym sukcesem, która rzeczywiście to zastosowała, można powiedzieć, że był Minecraft. Minecraft ukazywał się sukcesywnie od wersji alfa do wersji beta, do tego release'u 1.0 bodajże w 2011 albo w 2012 roku. On był dostępny właśnie w takiej alfie, którą można było kupić, ale było oczywiste, że gra nie jest jeszcze gotowa i do wersji 1.0 to właśnie był Early Access. I Minecraft, oczywiście najlepiej sprzedająca się gra w historii ludzkości, był ogromnym sukcesem i wydaje mi się, że to jest punkt inspiracji dla wielu deweloperów, żeby korzystać z tego modelu. To oczywiście ewoluowało. Najpierw były kampanie na Kickstarterze, potem Steam rzeczywiście zaczął to promować, że wprost można kupić grę w Early Accessie na Steamie. No jest to model, który z pewnością spowodował, że wiele gier powstało, które nigdy nie miałyby szans powstać, bo deweloperzy mogą udostępnić właśnie taką bardziej okrojoną wersję, można powiedzieć demo, która jakby jest narzędziem promocji tego, co powstanie w przyszłości, żeby zarobić już coś na co jest dewelopowane bez wydania całej gry. I tak jak ten model umożliwi tworzenie wielu gier i jest masa success story związanych z tym modelem, tak ten model spowodował też wiele gigantycznych porażek. Najbardziej znaną porażką tego typu jest chyba Star Citizen. To jest gra, która już zaabsorbowała niebotyczne ilości pieniędzy i końca tego developmentu nie widać. Oczywiście Star Citizen jako produkt jest już grywalny, ale on jest nadal niesamowicie daleko od tego punktu, gdzie te obietnice zostaną spełnione. Pojawia się zasadnicze pytanie, kiedy właściwie jest sens kupować Early Access? I nie chodzi mi tutaj o taki bazowy case, że po prostu mamy ochotę zagrać w coś, co wyszło w Early Accessie. Czy istnieje jakiś przepis na to, żeby nie zawieść się na tym, że kupujemy grę w Early Accessie? Wydaje mi się, że jest na to tylko jedna poprawna, najprostsza z możliwych odpowiedź. Trzeba kupować gry w Early Accessie tylko wtedy, jeżeli chcemy wesprzeć danego dewelopera. I tylko w takim kontekście powinno się kupować gry w Early Accessie. To jest moja personalna opinia, którą ja stosuję od wielu lat. Nawet stosowałem ją trochę nieświadomie. Dopiero teraz zacząłem się nad tym zastanawiać. Zdałem sobie sprawę, że jeżeli rzeczywiście kupuję coś już w Early Accessie, to zwykle kupuję to właśnie pod tym kontekstem, że chcę wesprzeć dany typ gry, który zostaje wydawany albo który jest dewelopowany. Stąd ja, gdy kupuję gry w Early Accessie, to kupuję właściwie tylko izometryczne gry typu hack and slash o RPG. Przejrzałem sobie historię na Steamie i rzeczywiście z tych Early Accessów, które kupiłem, mam Last Epocha, No Rest for the Wicked, Stone Sharda, Titan Questa 2 i Wolcena. Tak, kupiłem Early Access Wolcena, bo miałem taką ochotę, żeby powstało więcej hack and slashy. Tak już jestem wychowany na Diablo 2, że jestem po prostu entuzjastą tego gatunku i ogólnie gier RPGowo hack and slashowych w rzucie izometrycznym. Jeżeli mam już kupić jakiś Early Access, to najprawdopodobniej będzie to gra z tego gatunku. Ale tak myśląc nad tym, to zdałem sobie sprawę, że moją motywacją, gdy kupuję Early Access, nie jest to, żeby dostać rzeczywiście gotowy produkt, tak jak spodziewam się po grze komputerowej, ale w przypadku Early Accessów ja raczej skupiam się na tym, żeby wesprzeć dany segment rynku, który mnie interesuje, żeby jakkolwiek wzrosła szansa, że ten typ gry, czyli właśnie hack and slash w moim przypadku, bo akurat ja jestem ogromnym fanem tego gatunku i chciałem, żeby tych gier było więcej, a jest ich mało. Żeby ten typ gry przez mój wkład miał chociaż odrobinę większą szansę na to, że stanie się bardziej popularny, albo żeby ta partykularna gra osiągnęła jakąś finalną formę. I kupując ten Early Access, ja osobiście akceptuję to, że może się nie udać, tak jak to stało się z Wolcenem. W tej chwili patrząc na ten rozkład, jestem w ogromnym rozstrzale. Wolcen upadł, Last Epoch okazał się sukcesem, No Rest for the Wicked jest ok, Stoneshard jest ok. I teraz mamy właśnie Titan Questa. I wydaje mi się, że to jest najlepsze podejście, jakie można tego zastosować. Można powiedzieć, że to jest oczywiste, ale widzę, że niektórzy chcą chyba kupować Early Accessy w kontekście kupowania gotowego produktu. I wydaje mi się, że to jest wystawienie samego siebie na zawód, kupując gry wydawane w tym modelu. Bo nigdy nie ma stuprocentowej pewności, że to, co kupimy, osiągnie jakiś finalny stan, który nas usatysfakcjonuje. Bo można też powiedzieć, że kupować Early Access tylko wtedy, gdy produkt, który dostajemy podczas kupienia tego Early Accessu, jest rzeczywiście wart swoich pieniędzy. I to podejście wydaje mi się być trochę złudne, bo raz, że wchodzi kwestia tego, jak rzeczywiście wyestymować, ile dana gra, którą kupujemy w Early Accessie, jest warta pieniędzy. No bo takim kluczem idąc, można powiedzieć, że właściwie nie ma sensu kupować czegokolwiek, bo wystarczy kupić Path of Exile 2, które jest w Early Accessie, ale daje ci kontentu na setki godzin. Generalnie wydaje mi się, że estymowanie wartości produktu wydawanego w Early Accessie jest bardzo śliską sprawą. No bo mając gotową grę, która wiemy, że jest wydana w wersji 1.0, jesteśmy w stanie powiedzieć, jaki jest rzeczywiście zakres tego, co ona nam oferuje i ile mniej więcej byśmy oczekiwali, że ta gra będzie warta. Ale gra w Early Accessie nie daje nam tej gwarancji, o ile nie jest od samego początku w stanie równemu pełnej grze. A takich Early Accessów jest bardzo mało. Właściwie chyba tylko Path of Exile 2 i może Baldur's Gate 3, który no miał jeden akt, ale ten jeden akt był ogromny i można by uznać, że ta cena na to to już jest właściwie cały pełnoprawny produkt. Ale jest bardzo mało Early Accessów, które w mojej ocenie spełniają taki warunek. A jeżeli patrzymy to tym kontekstem, no to ten model traci swoją zasadność jako tool dla deweloperów, którzy szukają wsparcia finansowego do tworzenia swoich gier.
No po co kiedykolwiek kupować Early Access w takim wypadku? Oczywiście można też do tego tak podejść, że nie kupujemy nigdy Early Accessów i jest to poprawne podejście, ale jakie jest kryterium, jeżeli już chcemy kupić ten Early Access, czy jest warto to kupić, czy nie? To jakim kluczem właściwie można pójść, żeby nie kupić kota w worku? Można by założyć, że trzeba kupować gry od deweloperów, którzy budzą jakieś zaufanie. No i tu też można pójść różnymi kluczami. Jeżeli gra w Early Accessie jest wydawana przez jakiegoś bardzo dużego publishera, to najprawdopodobniej nie wyjdą jakiegoś figla, jeżeli ktoś kupi ten Early Access i produkt, który się ukaże, będzie doprowadzony do stanu, który został obiecany. Ale nie oszukujmy się, żyjemy w takich czasach, że nawet w takim przypadku nie ma pewności. Wystarczy popatrzeć, co się stało z MultiVersus. Gra wydawana przez Warner Bros., która była w Early Accessie i w otwartej becie od 2022 roku, która potem została reworkowana. Parę miesięcy temu zamknęli jej online serwery i jest tylko dostępny tryb offline, bo okazało się, że nikt nie gra w tą grę online. Nawet tak duży publisher może zawieść obietnicę, która jest zawarta jakby w tym kontrakcie Early Accessu. Jeżeli ktoś już rzeczywiście chce iść tą drogą, to bardziej racjonalna dla mnie wydaje się droga kupowania na podstawie historii danego dewelopera. I to nie dzieje się zbyt często, ale są takie firmy. Oczywiście chodzi mi tutaj o Supergiant Games i o Hadesa i o Lariana z Baldur's Gate'em. To są chyba dwie największe success stories, jeżeli chodzi o Early Access, gdzie Larian, oczywiście wiadomo, nie będę się tutaj rozwodził, Baldur's Gate, w dużej mierze te gry mogły być rozwijane dzięki Early Accessom, które się dla nich ukazały i od wsparcia społeczności, które płynęło razem z tymi Early Accessami. Ale patrząc właśnie na case Hadesa, który wydaje mi się być dosyć bliźniaczy do case'u Titan Questa 2, a nie na podstawie tego, że gry dzieją się w podobnych mitologiach, to trzeba przyznać, że Hades i teraz też Hades 2, te gry były rozwijane w taki sposób, że na początku, gdy wchodzi Early Access, mamy dostępne tam tylko jedno to piętro, które jest do przejścia i można powiedzieć, że to jest mało kontentu na to, żeby kupić grę w Early Accessie. Ale oczywiście idzie też reputacja tej firmy, gdzie teraz na przykład widać to, że oni rozwijając Hadesa 2, rozwijają go solidnym tempem, z update'ami takimi jak obiecują i gra już za niedługo się ukaże, bo po prostu historycznie widać, że oni wiedzą, co robią i nie zawodzą oczekiwań graczy. Natomiast ja nadal w tym przypadku nie kupiłem Hadesa 2, bo nie czułem potrzeby tego, żeby wesprzeć to studio, bo dla mnie jest oczywiste, że ta gra się sprzeda, więc kupię ją po prostu po premierze. I powiem więcej, uważam, że jeżeli explicite nie kupujecie Early Accessu po to właśnie, żeby wesprzeć dewelopera, w takim kontekście, o jakim mi chodzi, o którym mówię w tym filmie, to nawet nie powinniście tego robić, bo jest to trochę ekwiwalentem preorderowania. O preorderowaniu już wiele było powiedziane, nie będę tutaj tego rozwijał, ale generalnie rzecz biorąc, preorderowanie powoduje dosyć nieprzyjemne efekty z tym, jak wydawane są teraz gry komputerowe i raczej nie sugeruję tego robić. Tak podsumowując ten fragment, to co próbuję przekazać, to to, że jedynym sposobem, żeby racjonalnie podejść do kupowania Early Accessu, to robienie tego tylko z motywacji, chęci wsparcia danego twórcy. Kupowanie Early Accessów po to, żeby dostać gotowy produkt, jest dla mnie bez sensu, bo równie dobrze można poczekać po prostu dłużej na pełną wersję gry. I ten model w mojej perspektywie jest Głównie po to, żeby wesprzeć development danej gry i to jest moja motywacja, gdy kupuję Early Access. Więc tak, nie kupiłem jeszcze Hadesa 2, ale zrobię to zaraz po premierze, bo lubię Hadesa. Nie jest to gra idealna, ale bawiłem się dobrze w Hadesie 1, pomimo wielu problemów, które są w tej grze, o których będę mówił przy okazji premiery Hadesa 2, gdy ukaże się ten materiał. W każdym razie Titan Questa 2 kupiłem. I nie mam zamiaru tutaj was jakoś szczególnie namawiać, żebyście kupili ten Early Access, bo każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to, ile kontentu tutaj się ukazało, jest dla niego satysfakcjonujące i czy jest się fanem tego gatunku na tyle, żeby po prostu z chęci wsparcia tej gry kupić ją już teraz i potencjalnie zaoszczędzić pieniądze, jeżeli zakładamy, że w przyszłości i tak zagramy w ten finalny produkt. Ale tutaj pojawia się ta kwestia pytania, czy można założyć, że kupując tę grę teraz, taniej niż gdy będzie na premierze. Pomijam tu już jakieś kwestie promocji, no bo to jest oczywiste, że potem gra może być tańsza i całe to gadanie jest bez sensu. Ale patrząc na to czysto pod względem tego release'u, czy jest jakaś podstawa, żeby kupić tą grę już teraz i potencjalnie zaoszczędzić pieniądze względem premiery, biorąc pod uwagę to, ile kontentu ukazało się w tym Early Accessie? Widziałem często już argumentację, że nie ma sensu tego kupować. Tutaj zrobię ad vocem, uważam, że są dwa argumenty, dla których można rozważyć wsparcie tego studia i ogólnie wsparcie tej gry, żeby ona mogła osiągnąć swój potencjał. Pomijając to, że to jest hack and slash, tylko patrząc czysto na to, jak rozwijany jest ten produkt. Pierwszy powód to to, jak rzeczywiście wygląda ten Early Access. Mam wrażenie, że o tym się trochę tak mało ogólnie powiedziało w kontekście tej gry, ale formuła tego Early Accessu to jest praktycznie rzecz biorąc vertical slice tego, czym ta gra będzie w pełnej formie. Oni dali tutaj jakąś tam część pierwszego aktu. Nie wiem, czy to jest cały pierwszy akt, ale mamy tutaj całą dużą lokację do zeksplorowania. Mamy kilka tych masterpiece'ów do odkrycia, które, tak jak mówiłem wcześniej, no one zostały rozwinięte dalej i będą jeszcze dalej rozwijane. Mamy system lootu, mamy kilka boss fightów, które są rzeczywiście złożone, mamy strukturę tych sidequestów. W mojej ocenie to już na tyle dobrze działa w tej chwili, że można uznać, że jest to właśnie taki kawałek tej całości, która w przyszłości zostanie rozwinięta. I dla mnie, jeżeli to by powielić razy 10, oczywiście dopracowując mechaniki rozgrywki, żeby to się lepiej skalowało tam do końca gry i dopracowując balans, to jest kwestia liczbowa, którą mogą po prostu zarąbać z Titan Questa 1, bo ona tam miała już w miarę dobrze. To gdyby tego było po prostu o wiele więcej, to grając w tą grę dalej bym się bawił świetnie, bo jest to właśnie już część całości i tutaj nie ma jakichś fundamentalnych problemów, które muszą być rozwinięte w designie gry. Walka działa dobrze, boss fighty działają przyzwoicie, jest dobrze zrobiony system rozwoju postaci, ma swoje problemy, ale to jest bardziej kwestia rozwoju go jeszcze szerzej. Ale jakby kości tej gry, jej podstawa, jej najbardziej fundamentalne elementy, one stoją na poziomie, który jest wystarczający na tyle, że mam pewne przekonanie już, że to by naprawdę było ciężko sknocić i to jest dosyć łatwe do dowiezienia, jeżeli tylko ta gra będzie dalej rozwijana. I tu pojawia się kolejna kwestia, czyli ten drugi powód. To jest coś, o czym mówiłem trochę w poprzednim materiale, że tą grę robi THQ, jest publisherem, ale robi tą grę studio Grimlore Games. I oni wcześniej robili jakiegoś Spellforce'a i to może zastanawiać, co ci ludzie robią teraz z tym Titan Questem. Ale wiadomo jest też to, że do Titan Questa 1 przez ostatnie kilka lat ukazało się trzy kolejne dodatki. Po latach od premiery pierwszego dodatku Immortal Throne pojawiły się trzy dodatki Titan Questa 1, co nadal uważam, że było zmotywowane tym, żeby sprzedać to na mobilkach. Ale wydaje mi się teraz, po zrobieniu lekkiego researchu, że był jeszcze jeden powód, że tam byli ćwiczeni deweloperzy do robienia Titan Questa 2. Bo gdy wejdzie się na Discord Titan Questa, to jest coś, czego nie widziałem wcześniej. Byłem już na tym Discordzie parę lat temu, ale nie przeglądałem go, robiąc ostatni materiał. Ten Discord, on nie jest tylko o Titan Questie 1, on jest ogólnie o Titan Questie. I przeglądając ten Discord, widzę, że ci sami ludzie, którzy wypowiadają się na temat Titan Questa 1 i tych kolejnych tam jego rozszerzeń, to są dokładnie ci sami ludzie, którzy teraz pracują w Grimlore Games i rozwijają Titan Questa 2. I tu to już w ogóle jest plus, że jest aktywny feedback na tym Discordzie, że można porozmawiać z tymi deweloperami. Ale okazuje się, że to są rzeczywiście ci sami deweloperzy. A te dodatki, które wyszły do Titan Questa 1, one były przyzwoite. I ukazało się ich dużo i dodały dużo kontentu. I z tego co wiem, to fani Titan Quest 1 byli dosyć z nich zadowoleni. Ja się dobrze bawiłem, gdy przechodziłem te dodatki. Nie jestem jakimś ogromnym fanem Titan Quest 1, oczywiście lubię tą grę, ale no reasumując, były to dobre rozszerzenia kontentowe. I w tym kontekście wydaje mi się, że kupienie tego Early Accessu już teraz, żeby zaoszczędzić pieniądze, to nie jest taki głupi pomysł. I tą argumentacją doszedłem do wniosku, że pomimo tego, że nakręcili trochę z tymi 15 godzinami, to mimo wszystko nie czuję się przez nich jakoś szczególnie oszukany tym faktem. Wydaje mi się, że to już jest tak proste do dowiezienia, że jeżeli oni rzeczywiście będą nad tym dalej pracowali, a już jest wiadomo, że kupiło ten Early Access bodajże więcej jak 300 tysięcy ludzi, no to wydaje mi się, że to jest dosyć spory sukces na taką skalę gry. To będę zszokowany, jeżeli oni nie dowiozą tego do końca tego 2026 roku w jakiejś dobrze grywalnej formie. Może tutaj zjem moje słowa za 2 lata, zobaczymy, ale powtarzam, będę zszokowany. Tu wystarczy dodać tylko content, dodać jakieś jeszcze mechanizmy do rozwoju postaci i już będzie git. Nie wiadomo, jak daleko pójdzie rozwój tej gry, jak będą wyglądały endgame'owe systemy, które oni dodadzą, bo tak, już jest powiedziane, że oni też dodadzą endgame'owe systemy. To nie będzie tylko gra single player do przejścia, tylko oni myślą nad tym, żeby tam coś dodać, co mówili w swoim najnowszym materiale. I zapowiadali też już, że w przyszłości będzie najprawdopodobniej tak, jak było z Titan Questem 1, że będą robione jakieś dodatki. To jest coś, co może jakoś tam zaniepokoić, że może teraz w Early Accessie specjalnie przed tą grę, ale w tej chwili oni pokazali już na tyle dobrych rzeczy z tym Titan Questie 2, że tutaj też zaryzykowałem tak, ryzykowałem z wcześniejszymi hack and slashami i kupiłem to. I na przestrzeni następnych 2 lat zobaczymy, jak to się skończy. I to było na tyle. Po prostu czułem taką potrzebę wzięcia tej gry w minimalną obronę, bo tak, to To z tymi 15 godzinami to odwalili, ale kurczę, bawiłem się dobrze grając to i czekam na więcej. Co mogę więcej powiedzieć? Podszedłem do tego nie jak do czegoś, co ma konkurować z PoE i Last Epochem i mi to wystarcza. I podejrzewam, że jest spory segment rynku, któremu to wystarczy. I z tym was dzisiaj zostawiam. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, wbijcie na Twitcha, coś tam będę streamował pewnie Last Epocha i na pewno będę streamował Path of Exile 2, już to mogę teraz zapowiedzieć. Mam ogromną ochotę na zagranie w PoE 2 i ostro wejdę w tą kolejną ligę, ale na YouTubie więcej kontentu wkrótce. Cześć!